Dzisiejszy odcinek przeniesie Was w świat pełen miłości, duchowych poszukiwań i nieoczekiwanych spotkań. Przedstawimy historię Barbary, kobiety o wyjątkowej wrażliwości i głębokim zrozumieniu życia, która odkryła swoje przeznaczenie w chwili, gdy spotkała swojego bliźniaczego płomienia. To opowieść pełna emocji, zaskakujących zwrotów akcji i duchowych znaków, które wskazywały na głębsze połączenie między dwojgiem ludzi. Ta historia jest dowodem na to, że wszechświat ma swoje sposoby na połączenie nas z tymi, którzy mają odegrać kluczową rolę w naszym życiu. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz więcej tego typu filmów. Barbara od najmłodszych lat wyróżniała się swoją wrażliwością i zainteresowaniem duchowymi aspektami życia. Już jako dziecko zadawała pytania, które wykraczały poza codzienność i materialny świat. Fascynowała ją tajemnica istnienia, sens życia oraz to, co kryje się poza tym, co widoczne. Jej rodzice, zaniepokojeni jej niezwykłymi zainteresowaniami, często zastanawiali się, skąd bierze się jej pragnienie odkrywania tajemnic wszechświata. Barbara spędzała godziny czytając książki o filozofii, medytacji i duchowych praktykach. Jej pokój był pełen książek, kryształów i symboli, które miały dla niej głębokie znaczenie. Już w szkole średniej Barbara zaczęła interesować się ezoteryką i medytacją. Uczestniczyła w różnego rodzaju warsztatach, które pogłębiały jej wiedzę o duchowości. Jednym z najważniejszych momentów jej młodości było spotkanie z nauczycielem medytacji, który wprowadził ją w świat wewnętrznej ciszy i spokoju. To spotkanie miało ogromny wpływ na jej dalsze życie, ponieważ od tego momentu Barbara zaczęła regularnie medytować, poszukując odpowiedzi na najważniejsze pytania swojego życia. Po ukończeniu szkoły Barbara zdecydowała się na studia w kierunku psychologii, chcąc lepiej zrozumieć naturę ludzkiego umysłu i duszy. Jej pragnienie zgłębiania ludzkich emocji i duchowych doświadczeń prowadziło ją na liczne seminaria i warsztaty, zarówno w kraju, jak i za granicą. Była zafascynowana różnorodnością kultur i ich podejściem do duchowości. Odwiedziła Indię, gdzie miała okazję medytować w aśramach i spotkać się z wieloma duchowymi nauczycielami. Tam też zaczęła studiować jogę, którą później praktykowała jako sposób na harmonizację ciała i umysłu. Podczas swoich podróży Barbara zetknęła się z wieloma różnymi tradycjami duchowymi, od buddyzmu po szamanizm.
Jej otwartość na różne perspektywy i głębokie pragnienie zrozumienia duchowej prawdy sprawiły, że szybko zyskała szacunek i uznanie wśród swoich nauczycieli i współuczestników warsztatów. Jej wrażliwość na subtelne energie i zdolność do odczuwania głębokich emocji były dla niej zarówno darem, jak i wyzwaniem. Wróciwszy do Polski, Barbara postanowiła założyć własną praktykę terapeutyczną, łącząc psychologię z duchowością. Pracowała z ludźmi, pomagając im odkrywać ich wewnętrzne światło i odnajdywać spokój w codziennym życiu. Była pełna pasji i oddania, ale mimo sukcesów zawodowych czuła, że brakuje jej czegoś istotnego. Czuła, że jest częścią czegoś większego, ale nie mogła tego w pełni zrozumieć. Pewnego dnia, podczas jednej z deszczowych popołudni, Barbara postanowiła odwiedzić swoją ulubioną kawiarnię. Było to miejsce, gdzie często przychodziła, aby medytować i rozmyślać. Tam, przy filiżance gorącej herbaty, spędzała godziny, czytając książki i kontemplując życie. Tego dnia jednak miało wydarzyć się coś niezwykłego. Kiedy tylko weszła do kawiarni, poczuła coś niezwykłego, jakby niewidzialna siła przyciągała ją w stronę jednego ze stolików. Siedział tam mężczyzna o głębokim spojrzeniu i spokojnym uśmiechu. Był to Marek, wysoki mężczyzna o ciemnych włosach i pełnych wyrazu oczach. Ich spojrzenia spotkały się na chwilę, a Barbara poczuła, że zna tego człowieka od zawsze. To spotkanie było jak zderzenie dwóch światów. Barbara i Marek natychmiast poczuli niezwykłe połączenie, jakby ich dusze rozpoznały się na poziomie, który wykraczał poza zwykłe spotkanie dwojga ludzi. Rozmowa, która się między nimi wywiązała, była pełna ciepła i zrozumienia. Marek opowiadał o swoich podróżach, duchowych poszukiwaniach i fascynacji ezoteryką. Jego słowa były jak echo myśli Barbary, która od lat interesowała się tymi samymi tematami. Marek był człowiekiem o bogatej przeszłości, pełnej wyzwań i doświadczeń, które go ukształtowały. Mimo trudnych chwil, które przeżył, miał w sobie spokój i pogodę ducha, które przyciągały Barbarę jak magnes. Po tym spotkaniu Barbara nie mogła przestać myśleć o Marku. Czuła, że jest w nim coś wyjątkowego, coś, co przyciągało ją na głębszym poziomie. Zaczęła dostrzegać sygnały, które wskazywały, że Marek może być jej bliźniaczym płomieniem. Pierwszym z tych sygnałów było intensywne uczucie déjà vu. Każde ich spotkanie wydawało się znajome, jakby już kiedyś miało miejsce. Barbara czuła, że Marek jest kimś więcej niż tylko nowym znajomym. Był kimś, kto miał odegrać ważną rolę w jej życiu.
Kolejnym sygnałem były sny, które zaczęły pojawiać się regularnie. Były to sny pełne symboliki i intensywnych emocji. Barbara widziała siebie i Marka w różnych scenach, które wydawały się naznaczone jakimś głębokim znaczeniem. W jednym ze snów oboje znajdowali się na pięknej, opuszczonej plaży, trzymając się za ręce i patrząc na zachód słońca. To było jak wizja przyszłości, pełna spokoju i miłości. Barbara wiedziała, że te sny są nie tylko wytworem jej wyobraźni, ale również wskazówką od wszechświata. Były jak fragmenty układanki, które powoli zaczynały się łączyć. W innym śnie Barbara i Marek znajdowali się w starożytnym mieście, pełnym tajemniczych symboli i ruin. Przemierzali ulice, trzymając się za ręce, odkrywając zapomniane sekrety przeszłości. W każdym z tych snów Barbara czuła niezwykłą więź z Markiem, jakby ich dusze były ze sobą połączone od wieków. Te sny były dla niej dowodem na to, że ich relacja jest czymś więcej niż tylko przypadkowym spotkaniem. Były jak okruchy tajemniczej historii, która czekała na odkrycie. W miarę jak ich znajomość rozwijała się, Barbara i Marek zaczęli doświadczać niezwykłych synchronizacji i telepatycznych połączeń. Często zdarzało się, że myśleli o tym samym w tym samym momencie. Oboje potrafili zuwać swoje emocje i myśli, nawet bez słów. Barbara była zdumiona, jak często Marek wyczuwał jej nastrój i wiedział, co ją trapi. Ta telepatyczna więź była dla niej dowodem na to, że Marek jest jej bliźniaczym płomieniem, że ich dusze są ze sobą głęboko połączone. Ich relacja była pełna wzlotów i upadków. Marek miał trudną przeszłość, pełną bólu i cierpienia, co czasami odbijało się na ich związku. Były momenty, kiedy oboje czuli się zagubieni i niepewni przyszłości. Jednak zawsze wracali do siebie, wiedząc, że są dla siebie nawzajem najważniejsi. Ich miłość była jak lustro, w którym mogli zobaczyć swoje najgłębsze obawy i pragnienia. Barbara musiała nauczyć się, jak radzić sobie z emocjonalnymi wyzwaniami, a Marek musiał zmierzyć się ze swoimi demonami. Jednym z najtrudniejszych momentów w ich relacji był czas, gdy Marek musiał wyjechać na dłuższy okres do pracy za granicę. Było to dla nich trudne doświadczenie, pełne tęsknoty i niepewności. Barbara musiała nauczyć się, jak radzić sobie z codziennością bez Marka. Mimo to ich miłość przetrwała próbę odległości. Każda rozmowa telefoniczna, każda wiadomość była dla nich namiastką bliskości, której tak bardzo pragnęli. Barbara wiedziała, że Marek jest jej bliźniaczym płomieniem i że ich miłość jest silniejsza niż jakiekolwiek przeszkody.
Podczas rozłąki Barbara kontynuowała swoje duchowe poszukiwania. Praktykowała medytację, pogłębiała swoje zrozumienie ezoterycznych nauk i starała się zrozumieć znaczenie swojego połączenia z Markiem. Często pisała do niego długie listy, w których dzieliła się swoimi przemyśleniami i uczuciami. Te listy stały się dla niej sposobem na przetrwanie trudnych chwil i na podtrzymywanie duchowej więzi z Markiem. Po powrocie Marka do kraju ich relacja stała się jeszcze silniejsza. Zrozumieli, że mimo wszelkich trudności są dla siebie nawzajem największym wsparciem. Zaczęli wspólnie planować przyszłość, marząc o domu na wsi, gdzie mogliby żyć w zgodzie z naturą. Barbara czuła, że Marek jest jej przeznaczeniem. Kimś, kto zawsze będzie przy niej, niezależnie od wszystkiego. Była pewna, że razem mogą przejść przez każde wyzwanie i cieszyć się każdym momentem spędzonym razem. Jednym z najbardziej niezwykłych aspektów ich relacji była synchronizacja, którą zaczęli dostrzegać. Często zdarzało się, że spotykali się przypadkowo w różnych miejscach, mimo że nie umawiali się na spotkanie. Były to chwile, które przypominały im o sile ich połączenia. Barbara i Marek czuli, że ich życie jest splecione w sposób, który wykracza poza zrozumienie. Było to jak magiczne połączenie, które sprawiało, że ich ścieżki zawsze się krzyżowały, niezależnie od okoliczności. W końcu, po wielu miesiącach wzlotów i upadków, Marek oświadczył się Barbarze. Był to moment pełen emocji i radości. Barbara wiedziała, że to jest ten moment, na który czekała całe życie. Ich ślub był skromny, ale pełen miłości i bliskości. Było to spełnienie marzeń, które oboje nosili w sercach. Marek i Barbara postanowili, że ich związek będzie oparty na miłości, zaufaniu i wzajemnym wsparciu. Razem postanowili dążyć do wspólnych celów, wspierać się nawzajem w realizacji marzeń i cieszyć się każdym dniem spędzonym razem. Po ślubie Barbara i Marek zamieszkali na wsi, realizując swoje marzenie o życiu w zgodzie z naturą. Stworzyli tam oazę spokoju, gdzie mogli cieszyć się prostym, ale pełnym harmonii życiem. Marek, zafascynowany permakulturą, założył ogród, w którym razem uprawiali warzywa, zioła i kwiaty. Barbara kontynuowała swoje duchowe poszukiwania, prowadząc warsztaty medytacyjne i bloga, na którym dzieliła się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami z zakresu duchowości.
Wspólne życie na wsi stało się dla nich czasem refleksji i duchowego rozwoju. Każdego dnia praktykowali medytację, pogłębiając swoje połączenie zarówno ze sobą nawzajem, jak i z wszechświatem. Często organizowali wieczorne spotkania przy ognisku, gdzie dzielili się swoimi marzeniami, planami i wspomnieniami. Ich relacja była pełna zaufania i wzajemnego wsparcia, co pozwalało im radzić sobie z codziennymi wyzwaniami i cieszyć się każdym wspólnie spędzonym dniem. Barbara i Marek szybko zyskali reputację duchowych przewodników. Ich dom na wsi stał się miejscem spotkań dla ludzi szukających duchowego wsparcia i inspiracji. Organizowali warsztaty, na których uczyli medytacji, jogi i duchowych praktyk. Barbara ze swoim ciepłem i empatią stała się cenioną doradczynią duchową, pomagającą ludziom odnaleźć ich wewnętrzną siłę i zrozumienie siebie. Marek z kolei prowadził zajęcia z jogi i medytacji, wprowadzając ludzi w świat harmonii i równowagi. Ich działalność stała się dla nich misją, która przynosiła im wiele radości i satysfakcji. Pomaganie innym w odkrywaniu ich własnej ścieżki duchowej było dla Barbary i Marka sposobem na dzielenie się miłością i wiedzą, którą zdobyli na swojej własnej drodze. Ich warsztaty przyciągały ludzi z różnych zakątków kraju, którzy szukali spokoju, harmonii i duchowego wsparcia. Barbara i Marek, mimo własnych wyzwań, z radością dzielili się swoją miłością i wiedzą, pomagając innym odnaleźć ich własną drogę do szczęścia i spełnienia. W trakcie swojej duchowej podróży Barbara i Marek odkryli wiele tajemnic wszechświata i ludzkiej duszy. Podczas jednego z warsztatów medytacyjnych, które Barbara prowadziła, doszło do niezwykłego zdarzenia. Jeden z uczestników, stary mędrzec z Dalekiego Wschodu, rozpoznał w Barbarze i Marku dusze, które były ze sobą połączone przez wiele wcieleń. Opowiedział im o ich wspólnej przeszłości, w której byli kochankami, przyjaciółmi, a nawet rodzeństwem. To odkrycie było dla nich głęboko poruszające i potwierdziło ich duchowe połączenie. Mędrzec wyjaśnił, że ich dusze są ze sobą połączone od wieków, a każde spotkanie w kolejnych wcieleniach jest okazją do pogłębienia tej więzi i nauki. Barbara i Marek byli zaskoczeni, ale jednocześnie poczuli, że te słowa są prawdziwe. Ich życie i doświadczenia nabrały nowego znaczenia, a ich miłość stała się jeszcze silniejsza. Zrozumieli, że ich spotkanie w tym życiu nie było przypadkowe i że mają do wykonania wspólną misję.
Barbara i Marek, pełni nadziei i optymizmu, zaczęli snuć plany na przyszłość. Marzyli o założeniu ośrodka duchowego, w którym mogliby pomagać ludziom na całym świecie w odkrywaniu ich własnej ścieżki duchowej. Chcieli stworzyć miejsce, gdzie każdy mógłby znaleźć spokój, harmonię i wsparcie w poszukiwaniu swojej prawdy. Barbara marzyła o napisaniu książki, w której mogłaby podzielić się swoją wiedzą i doświadczeniami z zakresu duchowości. Marek z kolei pragnął nauczyć się nowych technik medytacyjnych i pogłębić swoją wiedzę o ezoteryce. Ich plany były ambitne, ale oboje wiedzieli, że z pomocą wszechświata są w stanie zrealizować swoje marzenia. Byli przekonani, że ich miłość i duchowe połączenie będą ich prowadzić w każdej sytuacji. Cieszyli się każdym dniem spędzonym razem, wiedząc, że mają przed sobą jeszcze wiele niesamowitych doświadczeń i odkryć. Historia Barbary i Marka to opowieść o miłości, duchowym połączeniu i niezwykłych znakach wszechświata. To dowód na to, że bliźniacze płomienie naprawdę istnieją i że ich spotkanie może odmienić życie na zawsze. Ich miłość przetrwała wszelkie przeciwności, ukazując, że prawdziwa miłość jest potężną siłą, która może przezwyciężyć wszelkie trudności. Na zakończenie tej opowieści chcemy podkreślić, że każdy z nas może spotkać swojego bliźniaczego płomień, jeśli tylko otworzymy się na miłość i zaufamy wszechświatowi. Historia Barbary i Marka jest inspiracją dla wszystkich, którzy szukają prawdziwej miłości i duchowego połączenia. Pamiętajmy, że miłość jest wszędzie wokół nas. Trzeba tylko otworzyć serce i zaufać, że wszechświat ma dla nas najlepszy plan. Każdy z nas może przeżyć swoją własną, unikalną historię miłosną, która będzie pełna niesamowitych chwil i głębokich emocji. Wystarczy tylko otworzyć się na możliwości i uwierzyć w magię miłości. Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży i zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi inspirującymi opowieściami o miłości, duchowości i magii wszechświata. Pamiętajcie, że prawdziwa miłość zawsze znajdzie drogę, aby połączyć dwie dusze, które są dla siebie stworzone.